Siemanko, z tej strony Mr. Wiśniowy. W tym materiale opowiem wam o dziadku, który dał początek grom MMORPG i o jednym z shardów, na którym gram obecnie i zrobił on na mnie ogromne wrażenie. Także zapraszam na materiał. To Ultima Online, która jest produkcją Massive Multiplayer Online Role Playing Game, której premiera miała miejsce 24 września 1997 roku. Została ona stworzona przez amerykańskie studio Origin Systems 26 lat temu, a za jej wydaniem stoi Electronic Arts. Jest ona grą, która znacznie przyczyniła się do spopularyzowania gatunku MMORPG, będąc źródłem inspiracji dla twórców późniejszych tytułów takich jak na przykład World of Warcraft. Moje relacje są wynikiem wrażeń z przeszłości, kiedy to stawiałem pierwsze kroki w świecie gier MMORPG i powrotów po latach, grając na różnych serwerach polskich, jak i zagranicznych. Od czasu premiery Ultima Online doczekała się wielu rozbudowanych rozszerzeń oraz kilkunastu uaktualnień, które m.in. powiększyły świat gry o nowe lokacje czy dodały kolejne grywalne klasy postaci. Rozrywka osadzona jest na wielu serwerach będących częścią fantastycznego uniwersum. Przed rozpoczęciem przygody z grą możliwy jest wybór świata o bardziej zaostrzonych zasadach starć z innymi graczami, bądź takiego, w którym owe zasady nie istnieją. Jak na jednego z najstarszych aktywnych reprezentantów gatunku, nasz dziadek prezentuje się wizualnie przyzwoicie. Grafika jest prosta i czytelna. Gra może pochwalić się również dość przyjemną dla ucha ścieżką dźwiękową, bynajmniej w moim odczuciu. I trzeba przyznać, że Ultima Online wciąż cieszy się wzięciem. Jest to przykład, gdzie dzięki nowym patchom i rozwiązaniom prezentowany świat fantasy nie jest kolebką monotonii, tylko ciągle rozwijającą się krainą. I trzeba tu zaznaczyć, że nowe gry MMORPG prześcigają się przy różnych rozwiązaniach dotyczących grafiki i mechanik i jest to zapewne spowodowane ogromną konkurencją względem RPG single player, które kiedyś były uznawane za niedościgłe pod względem wizualnym, a ich twórcy stosują przeróżne taktyki i metody, by przekonać graczy do swoich produkcji. Ultima, podobnie jak kultowe gry dla jednego gracza, bazują na rzucie izometrycznym 2D. Graficznie zatem nie ma rewelacji. Szczerze mówiąc, to grając w WO miałem wrażenie powrotu do przeszłości, do epoki królowania Windows 9.8 i Winampa. <laughs> Z myślą, kiedyś było inaczej. Jeżeli chodzi o fabułę, tytuł ten nie wybiega przed szereg, ale trzeba przyznać, że świat przedstawiony nie jest tu zaniedbywany. Objawia się to w postaci ciągłego wprowadzania różnych zmian i modyfikacji dodających różne miasta, stworzenia czy też misje.
Jeżeli chodzi o zadania, to można powiedzieć, iż jest to coś w stylu znajdź i zgładź albo znajdź, wykop, przynieś, ale sporo tu zależy od serwerów, na jakich gramy. U zarania dziejów jeden z bogów rozerwał świat na drobne cząstki, shardy. W efekcie tego działania powstały niezliczone światy, na których życie rozwijało się niezależnie od siebie. Każdy z nich miał innych bogów, mieszkańców i mechanikę. Najprościej mówiąc, shardami nazywane są serwery Ultimy. Niestety, dzisiaj zwiedzając różne miejsca na mapie na polskich serwerach mam smutne doświadczenie. O kurde, ale tu pusto. Gdzie ci wszyscy gracze? No ale jednak mam świadomość, że nasze serwery kiedyś były rozchwytywane i pełne społeczności. Ale to było kiedyś. I pewnie ten stan już nigdy nie wróci. Dlatego też trzeba patrzeć przed siebie, bo idący cały czas do przodu świat daje dzisiaj globalne możliwości i gracze WoW mają ogromny wybór serwerów. I co dla mnie jest oczywistym, to fakt, że szukają tych tętniących życiem. I choć jestem pewien, że większość stanowią gorliwi fani tytułu, których można by nazwać starą gwardią, to też wiem, że na pewno znajdzie się kilka osób nigdy nie mających do czynienia z WoW, ale zapewne z pociągiem do retro gamingu. Ja osobiście pamiętam dobrze serwery z podziałem na RP, role playing, takie jak Darklands, Dziedzictwo Mistrzów 1 i 2 czy Clan Lairs oraz Mysterious World. Ach, te wspomnienia. Całkowitego wcielania się w swojego bohatera było to wymagane i na porządku dziennym. I powiem wam, że dodawało to ogromny urok grze. Do dziś pamiętam, że w podaniu na serwer opisywałem historię swojej postaci, a historie z neta z cyklu kopiuj wklej były odrzucane. XD. GM wtedy przyglądali się wszystkiemu z czujnym okiem. Jest to tytuł, który moim zdaniem ma najwspanialsze systemy kreacji postaci. I nie mam tu na myśli wizualnego ukształtowania naszego bohatera. Raczej mowa tu o umiejętnościach, rzemiośle czy statystykach, które przypominały mi długie zabawy z kalkulatorem. Mówiąc o statcapie i skillcapie, bo sam proces tworzenia bohatera jest prosty. Do wyboru jest jedynie kolor skóry, kilka początkowych ubrań, kilka umiejętności oraz imię. Jednak istnieje wiele powodów czyniących z Ultimy Online wyjątkową grę na skalę światową. Ten fascynujący MMORPG został wyprodukowany tak bardzo dawno temu, ale dalej podbija serca oraz przyciąga do siebie graczy. A fakt, że jest to jedna z najdłużej istniejących gier na świecie, skutkuje tym, że ośmiokrotnie trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa. Między innymi w takich kategoriach jak pierwsze MMORPG, które osiągnęło 100 tysięcy graczy, czy najdłużej działające MMORPG.
Istnieją dzisiaj również prywatne shardy Ultimy Online, które prowadzone są przez fascynatów świata fantasy. Wśród anglojęzycznych najpopularniejszym serwerem jest Outlands, skupiającym się w głównej mierze na PvP, ale i nie tylko. Ta. I ten serwer Outlands przyciągnął moją uwagę i mimo tego, że jestem doświadczonym graczem WoW, który przez lata z niejednego pieca chleb jadł, wchodząc w ten świat przeżyłem szok i czułem się jak Loki z Avengersów.
Dość tego! Wszyscy stoicie niżej ode mnie! Patrzysz na Boga, szkaradny stworze! I nie godzę się, aby pomiatał mną...
Wielki mi Bóg.
Nowa mapa, nowe systemy, postępy, efekty i bossowie. To wszystko jest niesamowite i oczarowało mnie w całości. Jest to jednak najbardziej agresywny serwer, jaki w życiu widziałem. Ultima zawsze starała się oferować miejsce dla każdego. Jeśli jesteś graczem PVM, PvP, rzemieślnikiem lub kimkolwiek innym, miałeś swój kącik, aby cieszyć się tym stylem gry. Outlands niestety sprowadza się do jednego świata pełnego konfliktów, w którym nigdzie nie można się zrelaksować. Pod każdym bankiem są złodzieje, którzy próbują cię okraść i zrobią to przy pierwszej lepszej okazji. Wszędzie poza miastem musisz trzymać ręce na myszce i klawiaturze, gdyż śmierć czyha na każdym rogu, ponieważ PvP jest wszechobecne. Czasem bywa tak, że na kilka sekund odwrócisz wzrok od ekranu i już jesteś martwy. <laughs> To świat ciągłej walki i prób przetrwania. A ci, którzy po prostu chcą zrobić sobie kawę i zrelaksować się przy tej grze, mogą nie zostać tu długo. XD. Na szczęście powstały tak zwane lochy sanktuarium, w których PvP nie jest dozwolone i jest to pierwszy krok z wielu, który jest potrzebny, aby uczynić to miejsce przyjemniejszym z możliwościami dla każdego. Przechodząc do sedna. Outlands, na którym gram obecnie, ma naprawdę wiele do zaoferowania i może dostarczyć mnóstwo frajdy. Ale rzeczywistość jest taka, że to gra, która zawsze była pełna PvP i pełnych łupów. A ty, jeśli dołączysz do gry z takimi założeniami, nie możesz oczekiwać, że grasz, jakby był to World of Warcraft, gdzie możesz po prostu awkować w lochu i iść sobie zrobić kawę lub odejść od komputera. Tu zostaniesz zabity i okradziony ze wszystkiego, co masz, i nikt po tobie nie zapłacze. <laughs> Jednak idąc dalej, trzeba mocno tu zaznaczyć, mimo wszystko na serwerze jest pomocna społeczność, zwłaszcza kanał nowego gracza na Discordzie jest naprawdę bardzo przyjazny i pomocny. Gracze odpowiedzą szczegółowo na każde pytanie, nawet jeśli jest ono głupie.
Na całym serwerze znajdują się aktywne gildie, które odpowiadają niemal każdemu stylowi gry, w tym gildia poświęcona wyłącznie pomaganiu nowym graczom i w zaklimatyzowaniu się oraz dobrej zabawie. A jeżeli chodzi o komunikację, to będziesz miał okazję zwyczajnie podszkolić się w języku angielskim, który w tej sytuacji jest niezbędny. Tak więc zmierzając ku końcowi, to co stare znów jest nowe. Nowy, ekspansywny świat, opcje rozwoju gry końcowej oparte na tak zwanych aspektach idealnie wpasowane do prastarego świata. Mordercze PvP i serwer wypełniony po brzegi graczami z całego globu. I ja osobiście polecam wam ten shard. A przy okazji zapraszam was do polskiej gildii ARAWN, w której pomożemy ci we wszystkim tak, abyś mógł się odnaleźć w tym fascynującym i brutalnym świecie. I tym gorącym słowem zakończę ten materiał. A ty już zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Cześć i czołem.